Jako współczesny stoik Davidowi udaje się zrównoważyć złożoność życia humorem i mądrością. Oto bardziej szczegółowe i dogłębne spojrzenie na to, jak David stosuje filozofię stoicką w swoim codziennym życiu. Kontrola percepcji, kontrolowanie mojej reakcji, a nie sytuacji. David zdał sobie sprawę, że kontrolowanie swojej reakcji na każde wydarzenie jest ważniejsze niż samo wydarzenie. Na przykład, gdy napotyka nieoczekiwany problem w projekcie w pracy, zamiast postrzegać go jako osobistą porażkę, postrzega go jako okazję do nauki. Kiedy napotykam problem, zamiast mówić „to katastrofa”, mówię „to świetna okazja, by uświadomić sobie, co zrobiłem źle, więc każdy kryzys zamieniam w lekcję mądrości”, powiedział. Takie podejście czyni go bardziej odpornym w obliczu trudności i zamienia negatywne myśli w pozytywne. Zostaw przeszłość i przyszłość. Chwytaj chwilę. David nauczył się nie być uwięzionym między żalami z przeszłości lub obawami o przyszłość. Skupia się na przeżywaniu każdego dnia w pełni. Zamiast myśleć o moich błędach z przeszłości, myślę o tym, co mogę zrobić dobrze dzisiaj. Zamiast martwić się o przyszłość, delektuję się dniem dzisiejszym. W końcu to, co robię dzisiaj, jest podstawą jutra. Dzieli się swoimi przemyśleniami. Taka postawa życia chwilą zmniejsza jej stres i sprawia, że każdy dzień jest bardziej produktywny. Zrozumienie reakcji emocjonalnych. Każda reakcja jest nauką. Dawid przestał być więźniem swoich emocji i zaczął rozumieć przyczyny i wyzwalacze każdej reakcji emocjonalnej. Kiedy się złoszczę, zatrzymuję się i zadaję sobie pytanie, skąd bierze się ta reakcja? Czy naprawdę jest na co się złościć, czy po prostu jestem zmęczony? Dzięki temu mogę zrozumieć podłoże moich emocji i radzić sobie z nimi w zdrowszy sposób, wyjaśnia. Ta samoświadomość pomaga jej zachować równowagę emocjonalną i myśleć mniej negatywnie. Być ze sobą szczerym, być w pokoju z samym sobą. Dawid uznaje, że bycie całkowicie szczerym wobec samego siebie jest podstawą zdrowego stanu umysłu. Uczciwie rozlicza się ze swoimi słabościami, mocnymi stronami, sukcesami i porażkami. Zaakceptowanie siebie takim, jakim jestem, ze wszystkimi moimi wadami i niedociągnięciami czyni mnie silniejszym. Stawienie czoła prawdzie zamiast ciągłego oszukiwania samego siebie zapewnia mi mapę drogową do prawdziwej zmiany. Mówi. Ta szczerość zwiększa jej pewność siebie i daje jej przewagę w walce z negatywnymi myślami. Kwestionowanie negatywnych myśli, poszukiwanie prawdy. David kwestionuje rzeczywistość swoich negatywnych myśli i ocenia je obiektywnie.
Kiedy mam negatywną myśl, kwestionuję ją jak detektyw, myśląc, czy ta myśl jest prawdziwa, czy to tylko scenariusz, który stworzyłem w mojej głowie. W większości przypadków zdaję sobie sprawę, że te myśli są nierealne i powodują nieuzasadnione obawy, wyjaśnia. Ten proces zadawania pytań pozwala mu wyeliminować nierealistyczne myśli. Öz Disziplin, günlük Ritüeller für Rutinler. David wprowadził codzienne rytuały i procedury, aby wzmocnić samodyscyplinę. Każdego ranka zaczynam od medytacji i pisania w moim dzienniku. Te poranne rytuały pomagają mi rozpocząć dzień z pozytywną energią i zapobiegają negatywnym myślom, mówi. Ta samodyscyplina pomaga jej utrzymać równowagę emocjonalną i psychiczną, dzięki czemu jest bardziej odporna na stres i negatywne myśli, które może napotkać w ciągu dnia. Rozwijaj strategię radzenia sobie sanktuarium w trudnych czasach. Dawid opracował specjalne strategie radzenia sobie w trudnych chwilach. Kiedy czuję się zestresowany, wychodzę na łono natury. Spacer po lesie pomaga mi oczyścić głowę i zyskać perspektywę. Natura jest moim antystresowym lekarstwem, mówi. Te strategie pozwalają jej odnaleźć wewnętrzny spokój i radzić sobie z negatywnymi myślami w trudnych chwilach. Pod koniec każdego dnia David myśli o rzeczach, za które jest wdzięczny i zapisuje je w dzienniku. Czasami bycie wdzięcznym nawet za najprostsze rzeczy zmienia całą moją perspektywę. Gorąca filiżanka herbaty, wiadomość od przyjaciół lub dobra pogoda. Te małe rzeczy wzbogacają moje życie, mówi. Ta praktyka wdzięczności pomaga jej przezwyciężyć negatywne myśli i prowadzić bardziej pozytywne życie. Unikanie negatywnych emocji, opuszczanie toksycznych środowisk. Dawid świadomie unika ludzi i środowisk, które wywołują u niego negatywne emocje. Spędzanie czasu z toksycznymi ludźmi wyczerpuje moją energię. Wolę więc spędzać czas z ludźmi, którzy oszczędzają moją energię i podnoszą mnie na duchu, wyjaśnia. Ta selektywność pozwala mu przebywać w zdrowszych kręgach społecznych i zwiększa jego ogólne szczęście. Wyrażanie siebie, zrozumienie emocji poprzez sztukę i kreatywność. Dawid wyraża swoje uczucia poprzez sztukę, maluje, gra muzykę lub pisze. Sztuka to najzdrowszy sposób wyrażania moich uczuć. Każda emocja, którą wkładam w obraz lub wiersz, relaksuje mnie i pomaga mi radzić sobie z negatywnymi myślami, mówi. Te formy twórczej ekspresji pozwalają mu przetwarzać swoje uczucia i być w zgodzie z samym sobą. Cognitive reframing, ponowna ocena negatywności. David jest mistrzem w przeformułowywaniu negatywnych myśli.
Kiedy coś idzie nie tak, zamiast postrzegać to jako katastrofę, widzę to jako doświadczenie edukacyjne. Każdy błąd jest tak naprawdę okazją do poprawy moich umiejętności, mówi. Takie podejście ułatwia mu akceptowanie i wyciąganie wniosków z niepowodzeń i wyzwań, co zwiększa jego ogólny optymizm i zadowolenie z życia. Wyznaczanie małych celów krok po kroku. Zamiast wyznaczać duże i zniechęcające cele, David wyznacza małe i osiągalne cele. Każda wielka podróż zaczyna się od małego kroku. Wyznaczam więc małe, osiągalne cele każdego dnia, dzięki czemu czuję stały postęp, wyjaśnia. Pomaga mu to zachować motywację i nie dać się zepchnąć na boczny tor przez duże projekty, które mogą być zniechęcające. Wsparcie społeczne, siła silnych relacji. W trudnych chwilach David polega na swoich zaufanych przyjaciołach. O wiele trudniej byłoby mi odbyć tę podróż bez moich przyjaciół. Podnoszą mnie na duchu, przypominają o faktach i klepią po głowie, gdy tego potrzebuję. Mówi. Ta sieć wsparcia społecznego pozwala mu łatwiej pokonywać trudności i utrzymywać dobre samopoczucie emocjonalne. Regularna aktywność fizyczna, równowaga ciała i umysłu. David podkreśla znaczenie regularnych ćwiczeń zarówno dla zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. Staram się spacerować przez co najmniej pół godziny każdego dnia, co utrzymuje moje ciało w zdrowiu i oczyszcza umysł. Podczas spaceru przychodzą mi do głowy najlepsze pomysły, mówi. Ta aktywność fizyczna zmniejsza jej stres i poprawia ogólne samopoczucie. Odpowiedni sen, znaczenie odpoczynku. David nigdy nie lekceważy znaczenia dobrego snu. Brak snu jest największym przyjacielem negatywnych myśli. Kiedy się wyśpię, widzę świat jaśniej i bardziej pozytywnie, mówi. Odpowiednia ilość snu pomaga mu zachować równowagę emocjonalną i jasność umysłu. Poprawa nawyków żywieniowych, zdrowe ciało, zdrowy umysł. Dawid dostrzega wpływ zdrowej diety na zdrowie psychiczne. Dobre odżywianie pomaga mi lepiej pracować umysłowo. Staram się unikać przetworzonej żywności i jeść dużo świeżych owoców i warzyw, mówi. Te nawyki żywieniowe utrzymują jego poziom energii na wysokim poziomie i sprawiają, że jest bardziej odporny na negatywne myśli. Metody i styl życia Davida stanowią cenne przykłady zastosowania filozofii stoickiej we współczesnym życiu. Każda strategia przyczynia się do jego rozwoju osobistego i pomaga mu radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. Jego humorystyczne podejście sprawia, że nieuniknione trudności życiowe stają się lżejsze i przyjemniejsze, dzięki czemu David staje się inspirującą postacią zarówno dla siebie, jak i dla otaczających go osób. Prowadzenie dziennika myśli, analizy mentalne.
David prowadzi dziennik myśli pod koniec każdego dnia. Pozwala mu to prowadzić dogłębny dialog z samym sobą i oceniać wydarzenia dnia z obiektywnej perspektywy. Kiedy wylewam swoje myśli w moim dzienniku, staję się swoim własnym psychologiem. Czasami czytam to, co napisałem i mówię do siebie, co ten facet naprawdę mówi. Śmieję się. Dziennik pomaga Davidowi wyjaśnić jego procesy emocjonalne i umysłowe oraz jest skutecznym narzędziem do identyfikowania i analizowania negatywnych myśli. Lektury filozoficzne The Quest for Wisdom. David regularnie czyta stoicyzm i inne dzieła filozoficzne. Te lektury dają mu możliwość zastanowienia się nad podstawowymi kwestiami życia i przyczyniają się do jego osobistego rozwoju. Czytanie tekstów filozoficznych to sposób na oczyszczenie umysłu z negatywnych myśli. Czasami wystarczy jeden akapit, by rozjaśnić cały mój dzień, mówi. Ta ciągła praktyka uczenia się i refleksji utrzymuje świeży umysł Davida i ułatwia mu radzenie sobie z negatywnymi myślami. Czas dla siebie, spotkania z samym sobą. Dawid znajduje czas dla siebie przynajmniej raz w tygodniu. W tym czasie zazwyczaj medytuje, spaceruje po parku lub po prostu czyta książkę w cichej kawiarni. Spędzanie czasu z samym sobą to jedna z najlepszych inwestycji. Dodaje mi energii i pomaga mi zachować spokój w moim wewnętrznym świecie, mówi. Poświęcając czas samemu sobie, David ucieka od szybkiego tempa życia i skupia się na swoich indywidualnych potrzebach, co ma kluczowe znaczenie dla jego zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Znajdowanie radości, małe szczęścia w codziennym życiu. David odkrył małe sekrety znajdowania radości w codziennym życiu. Każdego dnia staram się znaleźć szczęście w małych rzeczach, może próbując nowego rodzaju kawy, może słonecznej pogody, może odkrywając nowy serial komediowy, wyjaśnia. Te małe radości poprawiają ogólną jakość życia Davida i pomagają mu radzić sobie z negatywnymi myślami. Stoickie podejście Davida oferuje sposoby na znalezienie zdrowia emocjonalnego i spokoju we współczesnym życiu pełnym wyzwań. Każda strategia przyczynia się do jego osobistego rozwoju i pomaga mu radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. Jego humorystyczne i pozytywne nastawienie sprawia, że nieuniknione trudności życiowe stają się łatwiejsze i przyjemniejsze, dzięki czemu David stanowi inspirujący przykład dla siebie i otaczających go osób. Na tym kończy się nasza podróż po tym, jak David radzi sobie z negatywnymi myślami za pomocą stoicyzmu. Mam nadzieję, że historia Davida zainspirowała Cię i dostarczyła Ci praktycznych i skutecznych sposobów radzenia sobie z negatywnymi myślami we własnym życiu.
Jeśli podobał Ci się ten materiał i szukasz inspiracji dla podobnych treści, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować naszego kanału. W sekcji komentarzy daj nam znać, które z metod Davida najbardziej do Ciebie przemawiają lub czy chciałbyś podzielić się z nami swoimi własnymi stoickimi praktykami. Takie dzielenie się w naszej społeczności pomaga nam wszystkim uczyć się i rozwijać od siebie nawzajem.